Witajcie kochani w kolejnym Euro Truck Simulator. Chciałem dzisiaj wam przedstawić nową ciężarówkę w mojej firmie w, w Euro Truck Simulator. To jest Scania. Zaraz wam pokażę i odwrócę kamerę. Ja teraz jadę z ładunkiem do... Uff, zobaczcie, czekaj, zapomniałem. Do Łodzi. Zaraz też wam to pokażę. <clears throat> Na mapce odwrócę kamerkę i zobaczycie, co tam jest. I lepiej będzie jak wezmę was odwrócę, nie? Tu jestem, w Katowicach, do Łodzi jadę. Pokażę wam nowy zestaw Scania S trzysta siedemdziesiąt. Tak wygląda nowo stuningowana Scania moja. Naczepa flagowa, flagowa. I tak zewnątrz nic się oprócz naczepy nie zmieniło. Jeszcze wygląd e, ciągnika, czyli auta. Flagi polsko-ukraińskie, żeby nie było. I zapraszam do kolejnych filmów z Euro Truck, które wyjdą następnego dnia. Czyli za tydzień, niedzielę. Ten na będzie tą niedzielę, co będzie. Nie wiem jeszcze o które, serdecznie zapraszam. Trzymajcie się gorąco i do usłyszenia. A ja teraz zacznę się grać Euro Truck Simulator. Trzymajcie się, w żółnika.